Widzę kolejny odcinek właśnie z tej serii. Ja te odcinki wszystkie dodałem jeden dzień, jeszcze będą inne, więc prawda super. O, ko kowal wraca. Okej. No, żelazną siekierę mi da, więc ile emeraldów? Trzy. To, to jest kolejny odcinek z serii Survival na płaskim świecie w Minecraft. I, I chodzi o to, że musimy właśnie tutaj zrobić lepsze. Ok. Ustaw... Nie można te... Ustawiono punkt odrodzenia. Ok, ustawiono punkt odrodzenia, na pewno. Więc mogę się już stąd skościć. Mam już taki stoliczek. Skrzynię muszę zrobić. Idę po drewno. O, to jest takie... Lać się, no po prostu. Trudne jest życie na płaskim świecie. Będzie ja te trzy emeraldy wezmę. A! Widzę, że ja muszę co każdą śmierć ustać te punkt, ten punkt odrodzenia, bo inaczej będzie źle. Dobra, chyba trzeba będzie kolejnego Zbyszka zabić, żeby mieć żelazo. Zrobić żelazny kilof. Więc idziemy tu Zbyszka. On już jest osłabiony pewnie. Szybko, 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 szybko. No i to jest super koks. W ogóle to mam diamentowy kilof i diamentową łop-, diamentowy miecz i diamentową łopatę. To Będziemy mogli się szybko kopać i łatwo zabijać. Okej, akurat trzy żelaza. Ta gra po prostu mnie kocha oczywiście. I jest ekstra. I teraz sobie ustawię punkt do... Jak ustawić punkt odrodzenia? Widzę, że na pewno jest to ustawione. Jak nie jest ustawione, to bardzo źle. Okej. Mamy taki kilofik. W ogóle nie wiem po co, jak tu żelaza nie ma i po chciał wędrować między jedną skałą a drugą. Wykopię sobie to. Będę musiał... Yy, bo to, to, jak, jak wy słyszycie te dźwięki, to jakby co, to nie zmo, to bo tam bo ja mieszkam z rodzicami i pewnie i dziadek przyjechał i tam pewnie czegoś ogląda na telewizorze. Zaraz przyjdę. Robię cięcie. Dobra, już widzę, wróciłam. Okej. Mamy, mamy skill off. I czekamy na następnego Zbyszka. Czyli golema się zespałni, ale w jaki się będą bali, to on się pewnie zespałni. No dlaczego nie ma nocy? Okej, zróbmy, zróbmy sobie parę bloków slamu, żeby móc zeskakiwać. Nie ma tu takiego trzy na trzy, ale... Oj, oj. Mogłem tego nie testować. Dobrze, że ja na hardkorze nie gram, bo ja bym od razu umarł. Tylko że da się odrodzić na hardkorze, wystarczy, że klikniecie udostępnij y, świat w sieci LAN, zezwólcie na komendy, nawet jak umrzecie i będziecie na tej torze, włączacie survival i tyle. Hmm. Abym mógł zrobić jakąś pułapkę na mob, że on se tu stanie, bo te bloki na hita nic. Ja nagle to podkopuję. Mamy piecyki.
I, pewnie, i te piecyki będą pewnie odgrywały główną rolę, bo nimi będziemy mogli przetrwać, przetapiać rzeczy i, przez, i właśnie będziemy mogli tworzyć rzeczy, których normalnie na płaskim świecie da zdobyć, więc ja spróbuję no nadal spać. Dobra, to chodźmy zobaczyć, co tam w wiosce. No to patrzymy, co tam. No jak wysoko się mam podłudać, żeby mnie nie walnął. Chyba to wystarczy. Nie, no to jest takie ryzykowne. Akurat zaraz jest noc, no naprawdę. Ta gra mnie troluje. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No. Stawiam punkt nowy. No i właśnie tutaj jesteśmy. Dobra, muszę to zrobić, żeby się golem pojawił, więc papa. Muszę jednego zrobić, żeby się golem pojawił. Stój! Wiesz, że nie mam innego wyboru. Chodź tutaj. No. Dobra, się pojawił już golem. Nie wiem, może będziemy mieć złom. Jest, pojawił się na skole. O nie! O nie! O nie! Nie, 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 nie ma tak. W tej serii będę dużo, dużo chyba razy używał Creative'a, ale nie biorę sobie żadnych itemów z Creative'a, więc nie oszukuję. Ile żelaza? Trzy. Teraz będziemy oszczędzać na zbroję. Ja tam widziałem... Ko- Dziękuję, Minecraft. Dobra, się trochę boję, więc robimy tak. No. Co ja robię? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. O nie, o nie, o nie, no teraz się rzuca, tak? I ile żelazka? Osiem, chyba starczy nam na jakąś część zbroi. Starczy nam na hełm, ale czy starczy na klatę? Teraz będziemy kończyć ten odcinek. No już kończymy. No i widzę, papa. Widzimy się w następnym odcinku, który nagram już dzisiaj.